Witaj panie normalnie w filmie. Tu są te skrzynki, magazyny, co już pokazywałem. Tu będzie ogródek z jedzeniem. Tam nie wiem, co tam będzie posadzone. Tu będzie kolejny. Tam będzie się w korytarz kopywał. Tu będą jakieś drzwi. Tu muszę jeszcze... Co to zrobię, to nie wiem. Pozdrawiam serdecznie do oglądania w tym krótkim filmie. Będę coś tutaj robił, nie wiem, co to będzie. Tutaj to jest ten cały pokój. Dobra, dziękuję serdecznie w tym filmie. Tam też będzie pomieszczenie. Będziemy budować. Nie wiem, co tu będzie robione, bo tam jeszcze się będę kopywał. Dziękuję serdecznie w tym filmie końcowym. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam miło serdecznie. Dziękuję serdecznie w tym filmie. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie.